Czy ruszać korzenie roślin przy sadzeniu? Kontrowersyjny temat, wypowiem się, jakie zdanie na ten temat mam ja. Wiele poradników, jak posadzić roślinę i w wielu poradnikach jest taki temat, że ktoś wyciąga roślinę z doniczki, a potem pół tych korzeni ręką wyrzucił. I ja zawsze oglądam takie filmiki i myślę sobie tylko jedno. To po co ta moja robota jako szkółkarza przy produkcji roślin? Po co ja robiłem najlepszy system korzeniowy, jaki jestem w stanie wytworzyć, odpowiednim nawożeniem, podlewaniem, żeby ktoś przyszedł i połowę tych korzeni wyrwał? No to z drugiej strony mamy głosy, ale takie poderwanie korzeni to jest takie pobudzenie systemu korzeniowego do wzrostu. To ja Ci powiem teraz na ten temat. Jeśli tutaj z dołu doniczki masz przekorzeniony filc, to ten filc, żeby zdjąć doniczkę z bryły, oczywiście bierzesz ręką i z tej strony zrywasz. I to jest wystarczające. A jeśli takiego filcu nie masz, bo w przypadku na przykład różanecznika będzie bardzo trudno, żeby tutaj na dole był filc, bo różanecznik się korzeni raczej górą, raczej szerzej i raczej dookoła doniczki. To teraz ja Ci powiem, że jeśli na przykład sadzimy różanecznika i ja teraz z tego różanecznika wyciągam doniczkę i on ma najwięcej systemu korzeniowego na zewnątrz bryły, to właśnie tym zdjęciem doniczki naruszyłem troszeczkę korzenie i to wystarczy. Nie muszę robić czegoś takiego, że wyciągam roślinę z doniczki i obrywam i potem sadzę. Właśnie zniszczyłem tę roślinę na potrzeby filmiku. Tak proszę nie robić, zwłaszcza z roślinami wrzosowatymi, z rodziny wrzosowate. One mają bardzo delikatne korzenie i teraz ja, który produkuję takie rośliny, no nie mogę patrzeć na to, jak ktoś przychodzi i niszczy te rośliny, bo trzeba stymulować korzenie do rozwoju. Nie, to po co ta moja robota? Powtarzam, samo wyciągnięcie rośliny z doniczki już jest naruszeniem tych zewnętrznych korzeni, a zobaczcie, że najwięcej tych korzeni drobniutkich jest właśnie na zewnątrz doniczki. Tak rosną w tych doniczkach, trudno.